Siema, dzisiaj wam pokażę <clears throat> sposób, który mi powiedział mój widz, na bardzo szybki zarobek. Szczerze, w 2 dni zarobiłem bilion, więc jest bardzo dobrze. Znaczy no, też ogólnie, że ja gram na dwa konta, nie? I to też jakoś szybciej idzie, bo jednym sobie farmię na normalnej strefie, a drugim siedzę na Trading Plazie. Ale tak, na koncie, gdzie zostawicie awka, najlepiej jakbyście mieli super dropy, super dropa, książki pod Treasure Hunter. No jak macie dziesiątki, to najlepiej. Jakieś potki na Treasure Hunter też. I siedzicie i sobie farmicie te górne części klucza, bo rap jest może tych 1,7, ale one mi się sprzedają za 3,2, 3,3 <clears throat> nawet. I mnie to bardzo bawi, bo ludzie wystawiają nawet po milion za sztukę. Już nieraz się tak spotkałem, że osoba ma 100 tych górnych części za milion wystawione i mogę sobie na spokojnie to kupić, więc ogólnie no to jest spoko. Jak chodzi o zarobek. A, jeszcze tutaj. Dzięki za huge'a. No wygrana, no to wygrana, no i ja wysyłam. Ale proszę bardzo, ja widz. A dziękuję bardzo. I o, zostaw sobie. O, foczka. Tak, no tak, foczka. Już drugi od ekskluzyw od widza. Więc <laughs> zaraz. <clears throat> Jak się to kiedyś sprzeda, jak tam będzie więcej, to może i Titanica uzbieramy. No bo w sumie te dwa ekskluzywy to jest jak huge w tych czasach, więc tak średnio. Tylko ogólnie wam mówię, że ten sposób jest naprawdę czasochłonny. Ja chodząc z Trading Plazy na Trading Plazę, nawet się nie zorientowałem, że mi godzina minęła tak naprawdę. Bo no, jakoś tak wyszło, że cały czas szukałem i szukałem. No i ale znalazłem. 50 co prawda, ale sprzedało się.
Ja teraz sobie i tak drugim kontem, tym bez żadnych dodatkowych Game Passów czy coś, w farmie i no porównanie Super Dropa z konta z Super Dropa, a konto bez Super Dropa to jest ogromna różnica. Kupuję wszystkie, nie? O, dobra. Ja poszukam trochę i się słyszymy. Ej, nie wiem, to jest tak what the hell, bo z 20 Trading Plaza już patrzę i każdy wystawia po 4 miliony. Kurde, no. Zepsułem rynek i chyba wszystkich już wykupiłem. Ale nie, no szczerze, to nie wiem, czemu tak nagle, no nie wiem. To wszystko wina youtuberów, że nagrywają o tym. Już widzę, że wracam do tych samych jakby budek. Już tutaj nieraz byłem na tej Trading Plazie. Nie. Kurde, no. No chciałem wam pokazać, że da się znaleźć, ale kurde, to trochę jest problem. Bo teraz strasznie dużo ludzi powiem, że kupuje i to dziwne strasznie. Nie jest tak dużo tych Titanów. Mało widziałem ich. Na tyle czasu, ile jest jakby ta skrzynka, te klucze. Bardzo mało. Chyba z dwa widziałem takie Titany. No ile ich jest? No dobra, 750, 900, no i no zaokrąglimy do 950 takich Titanów jest. No to... Dobra, ja chyba się nie doczekam, jak chodzi o Jak chodzi o znalezienie, no trudno, no jest taka godzina, że no osoby, które już tak grają for fun, chyba już dawno śpią. No też musicie dobrą godzinę akurat się tak ładnie wbić, żeby sobie wykupić. Więc dlatego ja na przykład no 3 razy w ciągu dnia tak chodzę sobie po Trading Plazie tak z 20 minut, przyznam się, żeby zarobić jak najwięcej. No dobra, ale no załóżmy najlepszy scenariusz. Kupiliście te klucze po milion i co? Spójrzcie, jaki jest rap. Dobra, to za 3.2 wystawię. Tu 30. Tutaj 3,2 miliona. To otworzymy, bo jak to odwidzę, to ja to otworzę. Dobra, to po 39 damy. Ile kosztuje takie to zwykły kluczyk ten? Bo jak będzie drogi, to one i tak spadną z ceną, ja sobie je potwieram. Dobra. Damy trochę drożej. 38 za Voidy damy już. I będą... Uuu, zapomniałem o tym. O secret kluczach. No ja ich nie otwieram. Jak ktoś otwiera, to ja ich podziwiam, bo to idzie tak, nie wiem, nerwicy dostać po tym 7.5. Bo to tak naprawdę siedzisz i tak, no dobra, jak są skrypty, ktoś ma, to nie musi przy tym siedzieć, no ale sam fakt, no to jest już... O. Dobra, a zanim ja sobie ZW pójdę, żebym posiedzieć tutaj, żeby się to posprzedawało, tworzę te gifty jeszcze.
No dawaj, dawaj. A tu Shiny Rainbow Huge. Tu nic. Nic. <laughs> Nic. A, Hazard niestety mi nie oddaje. <laughs> Mi nigdy nie oddaje. No dobra. A tak to się słyszymy za jakiś czas. Szczerze nie wiem. Zostało 17 praktycznie godzin do update'u. Jest dobrze. <laughs> Więc. A tak to się. No nie wiem, zobaczę. Może pół godzinki coś takiego sobie postoję. Słyszymy się tak to za chwilę. No ogólnie to tak. Gdzie mam? A, tu. To tak no. Nie posprzedawały się. Ale jakby na spokojnie. Ja sobie przerzucę te górne klucze na drugie moje konto, żeby no posprzedawać, bo będę siedzieć w nocy na awku, więc no. Więc jak macie taką możliwość, to sobie naprawdę zróbcie drugie konto. Na jednym sobie farmicie, a na drugim siedzicie na Trading Plazie, bo ja tak dużo czasu zaoszczędziłem i ogólnie nafarmiłem więcej rzeczy, przez to, że siedziałem też jednym kontem na zwykłej mapie. No bo tam klucze wam dropią mnie, to już jest jakiś koszt i dodatkowe gemy. Ogólnie gemy też wam dropią przecież takie normalne. No i no te drogie klucze, górna część. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam życzę miłego dnia, nocy. Zachęcam was też do zasubskrybowania i do lajkowania i też komentowania, bo to zawsze podbija zasięgi i więcej osób będzie. A czym więcej osób, tym szybciej dobijemy cel. Ja wam nie powiem, jaki cel. I będzie jakiś też większy konkurs. A my się widzimy już w następnym odcinku, gdzie będzie update tak naprawdę. Więc trzymajcie się, yo.